To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Tajwan analizuje skutki ceł U S A na import chipów. Tajwan, będący globalnym liderem w produkcji półprzewodników, intensywnie analizuje potencjalny wpływ amerykańskich ceł na swój kluczowy przemysł. Ministerstwo Gospodarki Wyspy ogłosiło, że przeprowadzi symulacje ekonomiczne, aby ocenić konsekwencje ewentualnych taryf nałożonych przez Waszyngton. Jednocześnie Tajwan planuje podjąć rozmowy ze Stanami Zjednoczonymi, dążąc do zapewnienia uczciwych warunków konkurencji. Amerykańska gra o bezpieczeństwo narodowe. Decyzja administracji Trumpa o zbadaniu importu chipów i leków, z możliwością nałożenia ceł, jest motywowana troską o bezpieczeństwo narodowe. Stany Zjednoczone dążą do zmniejszenia swojej zależności od zagranicznej produkcji w tych strategicznych sektorach. Program CHIPS Act, zainicjowany przez prezydenta Bidena, jest kluczowym elementem tej strategii, oferując miliardy dolarów dotacji dla firm, które zdecydują się na produkcję chipów na terenie U S A. T S M C w centrum uwagi. Tajwański gigant T S M C, największy na świecie producent kontraktowy chipów, znajduje się w centrum tej geopolitycznej rozgrywki. Firma jest kluczowym dostawcą dla amerykańskich gigantów technologicznych, takich jak Apple i Nvidia. Inwestycje T S M C w U S A, sięgające setek miliardów dolarów, mają strategiczne znaczenie dla obu stron. Wzajemne uzależnienie i poszukiwanie kompromisu. Minister gospodarki Tajwanu, Kuo Yi-huai, podkreśla komplementarność tajwańskiego i amerykańskiego sektora chipów. Jego zdaniem, współpraca między obiema stronami jest kluczowa dla globalnego łańcucha dostaw. Tajwan dąży do otwartego dialogu z U S A, aby znaleźć rozwiązanie, które zapewni uczciwą konkurencję i minimalizuje negatywne skutki ewentualnych ceł.